Siemaneczko, siemaneczko. Sorki za taki ciemny obraz, ale nie, nie życzę sobie, żebyście pokazywać na YouTubie. Słuchajcie, tak króciutki, takie króciutkie nagranie zrobię. Bo jak widzicie, shotów nie wrzucam na ten kanał, no nie ma co shotować, jak już wspomniałem na wcześniejszym nagraniu. No próbuję jakoś ten kanał rozwijać. Może macie jakieś propozycje. A tak w ogóle to to nagranie jest do tego, taki tytuł będzie tego filmu: czy masz pomysł na swój biznes? Jeśli możesz, napisz w komentarzach, w komentarzu po prostu pod tym wideo, czy masz jakiś pomysł na swój biznes. Może w ten sposób komuś doradzisz. Tak ogólnie tylko mówię, nie? Bo naprawdę no nie ma co wrzucać na, na ten kanał. No co, z podróży mam wrzucać? No nie, to już jest oklepane w YouTubie, no. Mm, tak myślałem sobie, no taki miks zrobić tego kanału. Trochę z wiadomości, trochę no, z rozrywki. No różne, no różne takie, no wrzucać, no. Tak na razie robię takie rzeczy, no. Myślałem, że z grą trochę powrzucać, tak, tego Euro Truck Simulator. No nie mam też troszeczkę czasu, tak, żeby się zająć tym, tak powiedzmy, profesjonalnie, tak. No, no ale... No słuchajcie, no tak jeszcze raz wam zadam takie pytanie, no pod ostatnim moim nagraniem, no nie było odzewu, no rozumiem was, słuchacze i słuchaczki. Eee, dobrze, to zadam wam jeszcze teraz to pytanie. Ehm, czy macie pomysł na swój biznes? Wiemy, że ta pandemia jest, wiemy, że po pandemii parę tych firm padło. Eee, może ma, masz jakiś zarobek w internecie, online, może masz swój sklep internetowy właśnie. Eee, no nie wiem, może masz sklep namacalny, w realu masz tak sklep jakiś, nie wiem. Może masz swój biznes, może masz firmę budowlaną, nie wiem. Napisz mi w komentarzu, jaki masz swój biznes i jaki byś chciał, chciała otworzyć biznes. No powiedzmy, no nie musi być tam taki duży, tak? Obojętnie jaki biznes, ok. Napisz mi w komentarzu. Wiem, takie troszeczkę chaotyczne, no ale nie jestem stworzony do e, nagrywania, do rozmowy takiej dyplomatycznej, <laughs> powiedzmy, no. Zrozumiałeś, zrozumiałaś, o co mi chodzi. Dobra, ja to wrzucę teraz na ten, a to napisz w komentarzu. Przecież za to nic nie płacisz, jedynie troszeczkę twojego czasu.
piętnaście sekund. Także pozdrawiam i trzymajcie się. Aha, jeszcze raz sorry za ciemny obraz, tak? Bo nie chcę nic pokazywać. Zresztą nie chcę pokazywać siebie, tak? Być może następnym razem nagram coś, jak jadę, coś tam po poboczach, coś tam, coś tam. Krajobraz, o, no zobaczę. Dobra. I tak mało osób to ogląda. Ok, guys. See you. See you.